Turek.net.pl. Relacja.
Ogólnopolskie Spotkania Teatralne Młodych Czwarta Ściana to stały punkt w kalendarzu imprez Miejskiego Domu Kultury w Turku. W tym roku, dzięki zaangażowaniu koordynatorki projektu Sylwii Przybylskiej, 21. edycja wydarzenia otrzymała dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Kto i z kim się całuje? On całuje się wspaniale.
Wydarzenie rozpoczęło się happeningiem w samym centrum naszego miasta. Z kolei cykl przedstawień zainaugurowali podopieczni Domu Dziecka i Młodzieży w Kaczkach Średnich, którzy ukazali efekt warsztatów teatralnych, w których brali udział. Był to wstęp przed pierwszym dniem scenicznych zmagań grup teatralnych, które przyjechały do Turku z całej Polski. Po obejrzeniu 8 spektakli zakwalifikowanych do konkursu, komisja konkursowa przyznała pierwszą nagrodę dla Teatru Krzesiwo z Warszawy. Drugie miejsce zdobył Teatr Tańca Szafa z Ośrodka Działań Twórczych w Kaliszu, a trzecie miejsce grupa Dziwadło ze Zduńskiej Woli. Gwiazdą piątkowego wieczoru był Jan Peszek, który w wypełnionej po brzegi sali Miejskiego Domu Kultury w Turku przedstawił swój popisowy monodram – scenariusz dla nieistniejącego, lecz możliwego aktora instrumentalnego.
Długo trzymałem to słowo w zanadrzu. Ale teraz, skoro jest mowa o sztuce, rozumianej inaczej niż my, artyści, ją rozumiemy, może być wypowiedziane. Sztuka coraz częściej zaczyna żyć z jałmużny. Większość artystów, może wcale nie wiedząc o tym, żebrze. I tylko
Naszych ogromnych, ciepłych uczuć dla Pana. Wielkie dzięki, że zechciał Pan przyjąć nasze zaproszenie i uświetnił Pan 21. naszą imprezę. Dziękuję serdecznie.
Kulturalnym zakończeniem tegorocznych 21. ogólnopolskich spotkań teatralnych młodych Czwarta Ściana był koncert Renaty Przemyk. Artystka przybyła do Turku wraz ze swoim kameralnym projektem pod tytułem Acoustic Trio. Koncert powtórzył frekwencyjny sukces występu Jana Peszka.
To są dzwonki modlitewne.
Buddyjskie. Modlitwa jest ważna bardzo w naszym życiu, ale tak naprawdę nie potrzebujemy żadnych akcesoriów. Zresztą one podobno mają taką funkcję, że modlą się same, jak my już.
Ten taniec nam wystarczy, by blisko siebie przetrwać w nim do rana. Nieważne kto jak tańczy, lecz by wzruszenia trzymał na kolanach. Ty wszystkie moje zmysły i świeże kwiaty nosisz w butonierce. Gdy trzymasz mnie za rękę, to nawet w starej ładnie mi sukience. Więc tańczmy szybko.
Najwięcej informacji, najwięcej ogłoszeń, najwięcej rozrywki. Turek.net.pl, numer 1 w Turku i powiecie.